Katolickiego Radia Zamość. W kolejną niedzielę gramy dla Państwa koncert życzeń na żywo. Zachęcam wszystkich do wysyłania życzeń lub kontaktowania się z nami za pomocą numeru telefonu. A już przed nami pierwszy telefon. Szczęść Boże, witamy na antenie.
Szczęść Boże! dwudziestego trzeciego stycznia swoje urodziny będą świętować Aleksandra Szpak oraz dwudziestego trzeciego stycznia również urodziny świętuje Monika Piekarczuk z Zamościa. Życzę solenizantkom błogosławieństwa, wiele łask od Bożej Dzieciny, dużo, dużo zdrowia, szczęśliwego dwa tysiące dwudziestego piątego roku oraz wszelkiej pomyślności w życiu osobistym. Pozdrawiam całe Katolickie Radio Zamość. Szczęść Boże!
Dziękujemy bardzo, również pozdrawiamy, życzymy wszystkiego dobrego.
Ale, ale Aleksandra, ale, ale, ale ładna, taka, taka, taka skromna, taka, taka sexy bomba. Ale, ale Aleksandra, ale, ale, ale ładna, taka, taka, taka skromna, taka, taka sexy bomba. Ale, ale Aleksandra, ale, ale, ale ładna, taka, taka, taka skromna, taka, taka sexy bomba. Nagle w moim życiu pojawiła się piękna dziewczyna, to nie sen. Mała, figlarna, niczym cud. Trafił mi się szczęścia łut. Ale, ale Aleksandra, ale, ale, ale ładna, taka, taka, taka skromna, taka, taka sexy bomba. Ale, ale Aleksandra, ale, ale, ale ładna, taka, taka, taka skromna, taka, taka sexy bomba.
Kto by pomyślał, że zakocham się? Ona tak bardzo kręci mnie. Cudna, seksowna, mówię wam. Takie to szczęście teraz mam. Ale, ale, Aleksandra. Ale, ale, ale ładna. Taka, taka, taka skromna. Taka, taka sexy bomba. Ale, ale, Aleksandra. Ale, ale, ale ładna. Taka, taka, taka skromna. Taka, taka sexy bomba.
Szczęść Boże, witamy na antenie.
Szczęść Boże. Ja chciałam nadać życzenia. Więc cioci Lucynie Detko i Helenie Adamowicz dużo zdrowia, radości, obfitych łask Bożych życzy Helena.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.